Witamy wszystkich, siemaneczko.
Witamy wszystkich.
Myślę, że możemy zaczynać i wchodzimy w pierwszą konkurencję, która nazywa się Gdzie jest błąd? Może zaczniemy, dziękuję bardzo za różyczki, może zaczniemy od Ewki. Ewka przygotowała dla was piękną piosenkę.
Okej.
Tylko niestety Ewka ma mamy takie defekty, że mylimy słowa.
Cudowną wręcz. <laughs>
5 słów.
Tak. Widziałam wiatr o sinych włosach, roznosił spokój wśród pól. W ciepłe babie lato koty grzał, a innym razem lasy kosił, spadał ością w dół. Młody był, bobem był i grał. Wolny tak. Wiele dni, wiele lat, czas nas uczy pogody, zaplącze drogi, pomyli prawdy, nim zboże oddzieli od trawy. Bronisz się, siejesz wiatr, myślisz, jestem tak młody. Czas nas uczy pogody, tak od łap, tak od łap. <laughs> Dobra, słuchajcie, koniec.
Wydaje mi się, że na końcu powinno być tak od lat, a nie tak od łap, tak?
<laughs> Tak.
No dobra, to jest jedyne, co mi się udało, bo ja nie znam tej piosenki.
Jeden punkt już macie.
Tam było zamiast siwych było siny.
Okej.
Jak jeszcze?
Zamiast siwych włosów to zaśpiewałaś sinych włosów.
Oczywiście.
Zamiast kości grzał zaśpiewałaś koty grzał, czy coś takiego.
2.
Tak.
Coś, tam zaśpiewałaś ością, a tam powinno być ostrzem w dół.
To już 3. A, dobra. To macie 4?
I tam zamiast Bogiem to zaśpiewałaś Bobem.
<laughs> Dokładnie.
Połowę.
Udało się.
Bo...
Dobrze, że znasz.
Uwaga, no to co, macie 5 punktów. Gratulacje.
Dziękujemy bardzo.
Okej, teraz głos oddajemy Biamidoxowi. Jaką piosenkę teraz przygotowałeś?
Poczekajcie chwilkę, dosłownie minutkę dajcie mi, dobrze? Tylko coś sobie wezmę.
Dobrze.
Okej?
Dobrze, sobie weź. A jaką piosenkę przygotowałeś?
Imię deszczu.
O kurczę, no to nas trochę załatwiłeś. Ja mam nadzieję, że Ewka będzie znała.
Okej, jestem. Czekajcie, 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 czekajcie.
Uwaga, Imię deszczu. Ewka znasz?
No, tak.
To dobrze.
Chyba.
Dajesz.
Dobra.
Dobra, ja sobie zapiszę.
Witanych, słuchajcie, nie patrzymy to non stop na czat, ale witamy wszystkich. Czujcie się jak u siebie, rozgoście się.
Tak, tak, i jakby co możecie podpowiadać.
Muszę wracać, tyle jeszcze na nas czeka. Nawet jeśli to, co będzie, już nie przyjdzie, nawet jeśli dziś już nic, to nic nie znaczy, zostań, bo ta noc to ona pachnie deszczem. Zostań, bo jak ty przynosisz mi powietrze. I tyle.
Ja mam 4. Ewa, powiedz raz 5.
Ja też mam 4.
Brawo, ale ładnie zaśpiewałeś.
Brawo!
Ale nie słyszałam początku, słuchajcie, w ogóle gdzieś mi ścięło.
Ja mam tak, początek było,
Mhm.
odejść,
Tak.
płaczę deszczem,
Tak.
nikt
Mhm.
i Ewka jeszcze jeden błąd szukaj, bo ja już nie mam.
No i ten... Czekaj, bo nie wiem, czy wszystko słyszałam dobrze. Wracać tam. Dobra, będzie, a ty zaśpiewałeś będzie, powinno być było, tak?
Tak, tak.
No to nie mam, to mam pachnie, płacze i nikt ty.
Dobra, to mamy 4 punkty. Gdzie tam była ten?
Mhm.
Proszę nie mów, muszę odejść, tyle jeszcze na nas czeka, nawet to, co kiedyś było, już nie wróci, a ja zaśpiewałem, już nie przyjdzie.
Już nie przyjdzie.
Słodka jak truskawki ranem, a trzyma w łapie tylko kubek słonych łez. Skromna jak pole fiołkowe i to w ponury dzień. Hej, chyba dzwoni kurier! Tylko szkoda, że tym razem kwiaty wylądują w kuble. Dobrze wiem, co pani czuje. Wiem, co pani czuje i chyba trochę to rozumiem. Dzisiaj zostaję w domu, bo chcę pisać jeszcze kilka zdań. Dzisiaj zostaję w domu, ale list mam. List mam, mam, mam.
Mam 4.
No dobra, a ja mam 3.
Okej.
Powinno być tam jak truskawki latem, tak?
Tak, pierwszy błąd.
No. Coś, że ręce. Mam <laughs> wpisane, że powinno być ręce, tak? Albo że pomyliłem. Jezus, już teraz nie wiem, co ja sama napisałam. I powinno być...
Nie ma rąk.
Nie? Ona nie ma rąk? O Jezu, jak mi przykro.
<laughs>
I kubek słonych łez powinno być, a ty chyba bez przeczytałeś.
No. Tak.
No, dziadek dajesz.
Tam było kilka, czy tam parę zdań, coś tam zamieniłeś.
Tak.
Coś jeszcze tam trochę chyba, tak coś napisałem trochę, ale no i tyle mam, bo to co już Basia wymieniła wcześniej.
Tak. Uwaga, wiecie co jeszcze było? Ja zaśpiewałem dzisiaj zostaję w domu, a powinno być dzisiaj zostanę, a nie zostaję.
O Boże.
Taki malutki.
<clears throat>
A?
Okej, czyli 4 punkty dla waszej drużyny.
Mhm. No dobra.
No a mnie ciekawi teraz, co Basia przygotowała. Czy się odegra?
Ja przygotowałam piosenkę zespołu Blue Cafe, Czas nie będzie czekał. O niepowstrzymane łzy, nigdy niespełnione sny, słowa, których tylko brak. Dziś do tego mam żal. Wciąż tłumiony w sobie krzyk, ból, co zadrą we mnie tkwił, strach przed tym, co jasne jest. Dziś zapomnieć to chcę. Czas nie będzie na nas czekał, więc wybaczmy sobie to, co było w nas złe. Nie umiem żyć bez ciebie. Dzisiaj dobrze to wiem. Dziękuję bardzo. I co?
5.
Słucham.
Siemaneczko. Wow, super.
O Jezu, o Jezu.
O, masz 5? No nie.
Ewka, masz 5? Ja mam 5.
Ale to pięknie, słuchaj, ukryłaś. Ja w ogóle aż się przyznać, ile mam.
No.
<laughs>
No dobra, mówta.
Ewka, powiedz, to ja dokończę.
Nie wiem, ja mam coś, co straciły sens.
Nie, nie ma czegoś takiego.
Ale tam jest na pewno coś, my do siebie mamy żal, a to nie było siebie, tylko dziś do ciebie mam żal, czy jakoś tak.
Nie.
Do siebie na pewno było. Dziś
Dobra, to Irek, ty się teraz
A
do siebie mam.
produkuj.
Ja mam tak.
nie, dobrze, dobrze, siebie. Okej, no, ale jakie
Siebie
Tak.
słowo?
było piękne już i teraz.
Tak, no. Tak. No. Kurde, no.
No.
5! Czyli jest remis, słuchajcie,
Pojechali, no.
Kurczę.
9-9. Teraz przechodzimy, słuchajcie, do kalambur. Biamidox pokazuje
Ja zgaduję.
Dobra, okej.
Basi. 3, 4, start.
Dobra, pierwszego to później. To była taka bajka i tam był taki ptak i była obok niego myszka i pies jeszcze.
No.
Taka bajka.
Pies i myszka obok ptaka?
Tak, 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 tak.
Dobra, dalej.
Taka niedobra.
<laughs>
Dobra, dalej. To jest w sklepie takim. No a dalej.
To jak jest godzina szczytu, to się to robi. Jadąc samochodem.
Boże, korek.
No a co się robi jak w tym korku?
No stoi się w korku, stać w korku.
Tak. To jest osoba i ona pracuje tam, gdzie gotówka jest.
Bank, kasjerka bankowa,
No, inaczej. Gotówką operuje.
bankier, bankierka, bankierka? <laughs> Nie wiem. No dobra.
Dobra, dalej lecę. To była taka bajka i tam poszukiwały ryby, takiej mniejszej rybki.
A, gdzie jest Nemo?
Tak. Serial, który jest kręcony w mieście Sandomierz. I to jest ksiądz, który popyla na rowerku.
Ojciec Mateusz.
Tak. Są dwie, jest przyjaciółka i druga przyjaciółka i one coś robią przeciwko takiej jednej lasce, której nienawidzą. Wiesz. Dobra, taka bajka, gdzie występowała, o Jezu kochany, ten, o pierdolę.
A co to jest film?
Stop!
Koniec.
Ale i tak macie 3.
Wow, na 10.
A?
Super. Bardzo mnie pocieszyłeś, Mirku.
Myszka i coś tam koło ptaka. To był
Słuchajcie, co to jest ten ptak z myszą i psem?
No właśnie.
Co to jest?
Kaczor Donald.
W życiu bym nie pomyślała. To trzeba było zrobić, kaczora.
Ja też nie.
Nie umiem.
Patrz. Czekaj.
Łapiesz za polika i jedziesz.
Widzimy już. Start, zacznij.
Dobra, taki owoc rośnie sobie na jesień, to jest taki krzak i to jest zielone i takie malutkie, takie, takie, takie. I takie jest ma śmieszny...
Winogrona. Agres.
Nie. Tak. Czasem kobiety mają na twarzy jej za dużo.
Pudru. Makijażu.
Nie.
Tapety.
Tak.
Tapeta.
<laughs> Tak.
Dwa.
Okej, jest taki bardzo znany, <laughs> taki film, gdzie było szary jest po angielsku w tej nazwie. I są te, no, <laughs> jest ta cała.
Poliki. Jedź dalej.
Nie, no cała, cała. Dobra, oddzielała ziarenko od maku, żeby iść na bal.
Jedź dalej, szybko. Najłatwiejsza.
Miała dwie siostry, które jej nienawidziły.
Kopciuszek. A wcześniej były 50 twarzy Greya, bo Grey to jest szary, nie?
Tak, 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 tak.
Dobra. 4.
<laughs> Teraz będzie coś okropnego, ale się czasem mówi, że konie na to idą.
Konie na to... Na rzeź.
No, ale nie inaczej. Nie na kiełbasę, tylko na...
Rzeź. Na ubój.
Nie, nie kiełbasa, tylko takie cienkie, długie.
Konie?
<laughs> Takie cienkie.
Kabanos.
Tak.
No.
Gra się w nie i mają biało-czarne pola. Przesuwa się pionkami.
Warcaby. <laughs> Warcaby.
Nie! Nie, no to takie większe są konie inne, tak.
Szachy.
Ma jednego tego. Jest koniem, ale ma jednego takiego roga.
Jednorożec.
<laughs> Co?
Jednorożec.
Wiedziałam, że on powie jednorożec.
To ryby to jest.
Byłeś blisko nosorożec.
A co miało być? Nosorożec, okej. 3, 4, start.
Mhm.
Ja spróbuję coś tam wykombinować.
Jest taki pojazd, ludzie do niego wsiadają, jeździ po ulicy, ma przystanki.
Tramwaj, autobus.
No i ten autobus jest jaki? Od miasta.
Czerwony, czerwony.
Ale nazwa od miasta, inaczej tak. Znaczy nie, że w sensie jakaś nazwa miasta, tylko no dobra.
Dalej. Miejski autobus, miejski autobus.
No dobrze. Jest takie coś, takie z czymś, bez takiego czegoś. Dobra, idę dalej. Słuchaj, dzisiaj już nie ma tego jako ta nazwa, ta choroba, tylko już uznano, że jest to rodzaj grypy.
COVID.
A wcześniej, a możemy to uznać?
Tak.
Koronawirus.
Dobra. Takich dwóch łebków, taka bajka była. Jeden taki wysoki, czarny, drugi miał trzy włosy na krzyż, był niższy.
Olek, Lolek.
No. Matko jedyna. O, taka fajna gra. Stoi się i się tak przekręca takimi korbkami i takie ludziki są i one tak coś z piłeczką sobie robią. Jak się ona nazywa?
Nie wiem.
<laughs> Jezu. To są takie ćwiczenia. Chodakowska i Lewandowska i jedziemy.
Piłkarzyki tam było.
<laughs> Jak się nazywa to ćwiczenie?
Fitness, aerobik, nie wiem.
Stop.
O, aerobik, dobra, akurat.
Aerobik, uznane.
Tam były piłkarzyki
Czyli...
Boże.
wcześniej.
Tak, no.
Tak, no to jeszcze zaliczymy. Czyli 5 macie punktów. FK, bana tego, Boże jedyny, bałwanowi wsadzasz tako zamiast nosa.
Marchewka.
Tak, taka gra, co tam jest kasa.
Mhm.
Kasa?
Planszowa. Tak, planszowa.
Chińczyk? Nie. Nie, aha, Eurobiznes.
Nie, nie. Tak, coś możemy uznać?
Eurobiznes?
No dobra, niech będzie.
Eurobiznes, bo to jest... Dobra.
No.
Taka książka Bianka Lipińska zrobiła z niej film. Ja byłem na nim oczywiście w kinie.
Wiem, ale dalej, bo zapomniałam teraz nazwy.
Ileś czegoś. Ileś czegoś. Ile rok ma dni?
Miara? 365?
No już powiedziałeś dni.
No ale ile rok ma dni? Dobra.
Dobra, dalej.
Coś czym... Usta czym robisz?
Szminka. Pomadka.
Takie zwierzę, co jest...
Błyszczyk.
Tak. Takie zwierzę, co jest w tym, w lesie. Takie groźne.
Wilk.
Albo może być takie malutkie.
Niedźwiedź.
Tak. I to jest film, taki dla dzieci. Nie siostra?
Masza i niedźwiedź? Masza i niedźwiedź?
Nie, nie siostra, tylko... Nie moja siostra, tylko...
Jak nie twoja siostra? No to nie wiem,
Męskie. Nie, męskie. Męskie, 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 szybko.
mój brat, aha, mój brat niedźwiedź! Mój brat niedźwiedź, dobra.
Tak. Takie... Boże, takie zwierzę tak robi.
Wąż.
Tak. Takie, co się je i tak z Grecją się kojarzy, że są takie owocki. Takie, że wiesz, tak kobiety tak wachlują i coś dają mężczyznom do buzi.
Winogrona.
Tak.
Co można zrobić w jeziorze? Przysłowie, co można zrobić w jeziorze ogólnie?
Pływać? Łowić?
Tak? Ale nie, ale o Jezus.
Łowić ryby?
Co ma wisieć, nie utonie. I to jest najlepsze to, że ja dałem to Baśce, a Baśka dała mi 5 sekund.
Aha!
5 sekund.
Do 5 sekund. 3 parki narodowe.
Uuu.
Binowski, Białowieski i Boże, Woliński.
Stop.
Trzy postacie z Marvela.
Co to jest Marvel? Miś, koala, nie wiem, małpka i piesek. 3 rzeczy, które uważasz za największe problemy świata.
Wojna, rządy i zanieczyszczenia.
Wymień mi trzech piłkarzy reprezentacji Polski.
Uznajemy.
O Jezus Maryja.
Start!
Lewandowski, nie wiem jaki. Nie znam żadnych, słuchaj. Niestety.
Błaszczykowski Piszczek, no kurczę.
<laughs>
3 rzeczy, Basia, które kot może zrobić, ale pies już nie.
No. Miauczeć, drapać pazurami i skakać po drzewach.
Stop.
Trzy rodzaje butów.
Trapery sportowe i chinosy i trampki.
Dobra, <laughs> nawet cztery były, okej.
Jest. 3 zwierzęta, które żyją w ogrodzie.
Dżdżownica, biedronka, motyl.
Wymień mi trzy figury geometryczne.
Koło, trójkąt i kwadrat.
Bardzo dobrze.
Super. I 3 piosenki z tytułem, które mają w tytule Noc.
Cicha noc, ciemna noc i głucha noc. Wymień trzy kraje zaczynające się na literę P.
Polska, Portugalia i P, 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 P. Dajcie za P, kurczę. Polska, Portugalia i...
Pakistan!
Pakistan.
Peru!
3 znaki astronomiczne.
Astronomiczne. Mały wóz, duży wóz to to?
Nie, nie, to jest to. To są te waga i tym podobne.
I radiowóz.
No tak, to jest to chyba.
Wymień mi trzy morza w Europie.
Morze Śródziemne, Morze Bałtyckie i morze. <laughs>
Uwaga, 3 rzeczy zaczynające się na literę G.
Guzik, gruszka i głowa.
Rzeczy. Rzeczy.
Trzy zwierzęta z ogonem.
Pies, kot i mysz.
No dobra.
Niech ci będzie.
Teraz ja Biamidoksowi. Uwaga. Uwaga. Trzy rzeczy do zrobienia na rozmowie kwalifikacyjnej.
Piernicze. Przedstawić się, przedstawić swoje CV i swoje zainteresowania.
Stop.
Dobrze, Ewa. Trzy postacie, wymień trzy postacie z bajki Muminki.
O Jezus. Mała Mi, Muminek, Buka.
Tak!
O kurde, zdążyła, no.
Trzy polskie piosenkarki o czarnych włosach. Bardzo proste.
O Boże, Chylińska. Nie wiem.
Stop!
O, czarne, bardzo proste. Wymień trzy czerwone warzywa.
Pomidor, papryka i czerwone warzywo. Jakaś kapusta czerwona?
Może być, masz kurczę punkt.
Uwaga. Trzech polskich aktorów, którzy zagrali w serialu Pierwsza Miłość.
Uuu. Pojechałeś.
Płoszajski, Krawczyk i... Jezu, nie wiem.
Stop!
I koniec czasu. Ewa, wymień trzy żółte owoce.
Banan. Kurczę, ten czas mnie dobija, jak tam idzie.
Stop.
<laughs>
Aneta Zając. Owoce? Cytryna to jest owoc?
Mango. No właśnie nie wiem.
Mango, tak.
No, no
Kurczę.
Nie, mango w sumie jest
cytryna.
Dobra, słuchajcie.
pomarańczowe. Ale na przykład melon jest żółty.
Teraz przechodzimy już do mruczanek? Tak szybko?
No, no to wychodzi. Czerwone korale. Dozwolono od lat 18. Prześliczna wiolonczelistka. Zacznij od Bacha.
Ale lecą.
Narcyz. Agnieszka. Kocham cię, kochanie moje. Dalej, dalej, dalej. A ja wolę moją mamę. Ale jazz. Dobra, i dawaj tą
Dobra.
No i koniec.
ostatnią daj. Nie, ja 9 odgadłam. A, czekaj, chcę ci tyle dać, tak? Ale czekaj, jak to się nazywało. Ja wiem, co to jest. Nie mogę cię zapomnieć. O Jezu. <laughs> Udało się. O Boże.
Tak! Dokładnie. Okej, czy teraz ty słuchasz FC, czy chcę ci tyle dać?
Dobrze.
To jest nie mogę ci zapomnieć.
Ja Ewie wyślę.
Start.
Zacina. Jak to jest? Czas na służbę pogody? I more da, da, da. Zacina, no. I
Dobra.
dalej jedź, bo... Gdzie ci mężczyźni?
Tak?
Im więcej ciebie, tym mniej, bo to było wcześniej.
Tak?
Nic ci się, wszystko się może zdarzyć.
Nie.
O mnie się nie martw,
Nie, dobra, chodźmy dalej.
bo jesteś ty.
Tak?
Jesteś szalona.
Tak.
Bo tutaj jest jak jest było wcześniej. Weź nie pytaj. Czerwony jak cegła.
Tak?
Kroplą deszczu. Imię deszczu.
Tak?
To były piękne dni.
Papierowy księżyc.
Mhm.
Dalej.
E. Dobra, dalej.
Oskarżam cię, testosteron.
Mhm.
Testosteron. Tam były kolorowe jarmarki.
Mhm. E.
Ja wiem, pachniesz jak poranny wiatr, tak lubię cię, lubię cię.
No.
Doda, nie martw się, Jaga, szansa.
Szansa, no. E.
Ostatni raz zatańczysz ze mną.
Mhm. E.
O Boże.
Słodycze, słodycze, słodycze. Dalej, dalej.
No dokładnie. Już nie zdążę. Patrz na czat, Ewa.
Czekaj.
Tak!
Jezu, jak się nazywało?
No, co to jest, Ewka?
A, majteczki w kropeczki!
Tak!
Nie wiem, dalej. Nie ogarniam, co ty śpiewasz.
Okej. No.
Jezus, nie ogarniam się w ogóle. Coś z cyckami, ale nie wiem co.
No, tak! Imię. Kuźwa. Masz na czacie.
Baśka? <laughs> To w ogóle nie brzmiało jak Baśka, no ale dobra.
Tak.
No to jest Baśka!
Jezus, nie wiem. Dobra, nie wiem, jedź dalej.
Na czat patrz, Ewa.
Parostatkiem? Parostatkiem?
Tak.
Tak, parę ostatnie było wcześniej.
Zimny drap?
Co?
<laughs> Zimny drap?
Nie.
Zatańczę z tobą jeszcze raz.
Tak, Ewa na czat. Snów.
Dobrej nocy.
No.